Witaj, Maciej Matuszewski z tej strony, z polski rentier kropka p l. Tak jak obiecałem Tobie w poprzedniej prezentacji, podczas tej prezentacji poznasz pięcioelementowy system budowy bogactwa. Jest to system, który jest najbardziej potwierdzonym historycznie systemem budowy stabilnego majątku. E, wiesz, niezależnie od kryzysów, niezależnie od wahań rynkowych. Ba, nawet lepiej, podczas gdy inni będą tracić swoje pieniądze, ty będziesz osiągał ponadprzeciętne zyski. Jest idealny zarówno na czas, kiedy rynek kwitnie i wszyscy osiągają zyski, jak i wtedy, kiedy jest kryzys gospodarczy lub walutowy, czyli do stosowania ciągle. Zainteresowany? Jeśli tak, to zapraszam. W poprzedniej prezentacji omówiliśmy sobie prawdopodobnie najważniejszą lekcję dotyczącą pieniędzy, jaką dało nam ostatnie dwa i pół tysiąca lat historii. Jeśli jej jeszcze nie widziałeś, to zerknij proszę do niej teraz, bo inaczej część tej prezentacji może się wydawać niezrozumiała. Wystarczy, że klikniesz w ten obrazek. A jeśli ją widziałeś, to wiesz już, że pieniądz to nie to samo co waluty, którymi się posługujemy, bo te zawsze ostatecznie upadają i następuje ogromny transfer majątku do osób, które odpowiednio zainwestowały w kruszce. Bo w okresie przejścia między jednym systemem monetarnym a drugim, to kruszce stają się pieniędzmi i ich wartość kosmicznie wzrasta. Dlatego właśnie inwestowanie w kruszce to jeden z elementów systemu budowy bogactwa. Zajmuje w nim trzecie miejsce. Drugim elementem jest także coś, co poruszyliśmy częściowo w poprzedniej prezentacji. Jest to znajomość prawdziwej natury pieniądza i wiedza na temat zjawisk z nim związanych. Zabawne, że w dobie, gdy tyle się mówi o inteligencji finansowej, oszczędzaniu i inwestowaniu, ciągle jest społeczną prawie tajemnicą to, czym w ogóle są pieniądze. Jestem ciekaw, ilu z Twoich znajomych słyszało określenie pieniądz fiducjalny, a przecież to właśnie jest rodzaj pieniądza, którym posługujemy się w Polsce i w większości krajów na świecie. On ma określone cechy, właściwości, określoną żywotność i czynniki, które wpływają na jego wartość i siłę nabywczą. Nie wiedząc tego, sam powiedz, jak można naprawdę mądrze, dochodowo i bezpiecznie obracać pieniędzmi, pomnażać je i zabezpieczyć swój majątek? Nie wiedząc, jak tak naprawdę funkcjonują pieniądze i co się z nimi dzieje w perspektywie na przykład dziesięciu lat, to raczej ciężko. Zresztą zobacz, jedno kłopotliwe pytanie. Ile banknotów i monet widziałeś, że palono podczas kryzysów gospodarczych? Gdy mamy objawy kryzysu, czyli między innymi gwałtowny wzrost cen, bezrobocia, spadek płac, spadek produkcji, masowe bankructwa firm i krachy na giełdzie, to wszyscy dookoła narzekają, że mają mniej pieniędzy lub nie mają ich wcale. Co się w nimi, co się z nimi w takim razie stało? Skoro wszyscy mają ich mniej, to chyba spalą ich część, prawda? Oczywiście, że nie. Po prostu wędrują od dziewięćdziesięciu pięciu procent społeczeństwa, którzy są zaskoczeni, jak to się w ogóle mogło przytrafić, e, nic na to nie wskazywało, do tych pięciu procent osób, które odrobiły lekcję I zorientowały się, że skoro kryzysy i zawahania zdarzały się całą historię ludzkości, ich przyczyn nie da się wyeliminować, to lepiej się odpowiednio przygotować na kolejne i jeszcze na nich zarobić. Idealnie pokazuje to angielski mem. A tłumacząc na polski, pierwsza postać pyta, czy kryzys już się skończył? Na co druga, kryzys? Tak to nazywasz? I ma rację. To, co dla jednych jest kryzysem, dla innych jest po prostu transferem bogactwa. Jakie są ich rodzaje i jak znaleźć się po stronie, do której majątek zawsze wędruje? Punkt drugi systemu budowania bogactwa, zgłąb naturę pieniądza i zjawiska z nim związane, odpowiedzi są w historii. Poznanie ich to zaledwie jednorazowa inwestycja, a zwróci się tobie niewyobrażalnie. Gdyby nie chciało ci się samemu studiować historii pieniędzy i kryzysów, to organizuję szkolenie, gdzie w kilka godzin wchłoniesz wszystkie najważniejsze wnioski związane z pieniędzmi z ostatnich dwa i pół tysiąca lat. Ale o tym za chwilę, bo to dopiero dwa elementy z pięciu. Pierwszy element, ostrzegam, nie jest seksowny i może ci się wydawać banalny, ale szczególnie dzisiaj musisz być go świadomy. To twój dochód. Tak, zwyczajny zysk z pracy, biznesu, freelancingu, M L M-ów czy czegokolwiek innego, co może cię zacząć utrzymywać lub już utrzymuje. Sprawa jest prosta. Żeby móc inwestować pieniądze i sprawiać, aby to one pracowały na ciebie, najpierw ty musisz zapracować na nie. Musisz mieć po prostu jakieś źródło dochodów, z którego nadwyżki będziesz mógł oszczędzać i przeznaczyć na inwestycje. Proste i oczywiste, prawda? Ale niestety przez inwest- intensywny marketing rozmaitych szkoleń inwestowania w giełdę, nieruchomości, forex, opcje binarne i inne, pompuje się w nas przeświadczenie, że wystarczy samo tylko inwestowanie. Nie musisz mieć dochodu ani pieniędzy. Ważne, żebyś tylko podążał jakimś magicznym systemem i będziesz pławił się w luksusie. Osobiście nie znam nikogo, kto by się tak wzbogacił. I ja, i osoby, które podziwiam, i moi znajomi zdobyli wolność finansową, posiadając najpierw jakieś źródło dochodów, które generowało im nadwyżki, które mądrze inwestowali. Tyle. Zbyt proste, żeby wziąć to na poważnie do siebie, a jednak to podstawa. I jeśli w danej chwili nie masz źródła dochodu, które pozwala ci oszczędzać dodatkowe pieniądze, nie interesuj się inwestycjami ani pozostałymi elementami. Zatroszcz się o pierwszy punkt – dochód. Nie daj się rozpraszać wspaniałymi okazjami inwestowania, które rzekomo uczynią z ciebie milionera. Idź po kolei, zaczynając od dochodu. Okej, mamy już pierwsze trzy elementy systemu budowy bogactwa. Jakaś forma dochodu, wiedza o pieniądzu i inwestycje w kruszce. Czym są pozostałe dwa elementy? To dwie różne formy inwestowania w to samo aktywo. Aktywo, które od starożytności kojarzone było z bogactwem, bo najczęściej bez żadnej pracy posiadacza tego aktywa dawało mu stały miesięczny przychód. Domyślasz się, o co chodzi? Chodzi o nieruchomości. Praktycznie w jakikolwiek okres historii zerkniesz, nieruchomości zawsze towarzyszyły bogactwu i władzy. Starożytny Rzym zabierał sobie prawo do własności, szacuje się, że ponad połowy zdobywanych ziem.
Powodowało to ogromne rozbieżności między grupą właścicieli ziemskich a chłopami i niewolnikami, którzy na nich pracowali. Żeby pokazać Ci, jak wielka była tego skala, w jednym z listów rzymskiego pisarza Pliniusza Młodszego znaleziono informację, że połowa afrykańskiej prowincji Rzymu była w posiadaniu zaledwie, zaledwie sześciu prywatnych właścicieli ziemskich. Rozumiesz to? Nie żadnych władców, cesarzy czy królów, tylko sześć prywatnych osób posiadało ziemię o powierzchni osobnego kraju. Jak myślisz, po co im to było? Bo dzierżawienie tej ziemi dawało pieniądze, które dawały bogactwo, które dawało luksus i władzę. Idąc od starożytności dalej, w średniowieczu w Europie mieliśmy cały system feudalny, bazując na właś- bazujący na właścicielach ziemskich, którzy dzierżawili za czynsz swoje, swoją ziemię chłopom. Ten układ był dosłownie wbity w kulturę, bo chłopi byli dożywotnio powiązani do, przywiązani do uprawy ziemi swojego pana. I tym samym dopłacania mu za jej uprawę czegoś, co dziś nazwalibyśmy czynszem czy wynajmem, a wtedy było to nazywane rentą feudalną. Znowu mamy klasę bogaczy posiadających nieruchomości, z których czerpią regularny dochód za ich dzierżawę. Potem przy zmianie epoki z agrarnej na przemysłową, praca nie była na roli, lecz w fabrykach, więc największe bogactwo mieli właściciele fabryk i lokali wynajmowanych robotnikom do mieszkania. Obecnie w erze gospodarki opartej na wiedzy, mimo że posiadanie nieruchomości stało się bardziej powszechne, to ich rola się nie zmieniła. Ciągle są źródłem władzy i bogactwa. To, co jesz, rośnie, jest hodowane lub uprawiane na nieruchomości, która do kogoś należy. To, gdzie pracujesz, mieszkasz, bawisz się, spędzasz czas, to znowu czyjaś nieruchomość. Droga, którą się poruszasz, też do kogoś należy. W każdej chwili swojego życia znajdujesz się na czyjejś nieruchomości i jej właściciel najczęściej ma z tego jakieś korzyści. Nieruchomości istniały od początku historii własności i nie przestaną, bo każda sfera naszego życia jest z nimi związana i od zawsze ich dzierżawienie czy wynajmowanie stanowiło źródło bogactwa dla właścicieli. W poprzednich epokach to było po prostu dużo mocniej widoczne, bo jak posiadałeś nieruchomość, którą dzierżawiłeś czy wynajmowałeś, to automatycznie zaliczałeś się do wyższej klasy społecznej. I było to widać po tobie, twoim ubraniu, stylu życia i nawet sposobie, w jaki inni się do ciebie zwracali. Nie było więc żadnego problemu ze zrozumieniem, że jeśli chce się budować bogactwo, to trzeba zdobywać i wynajmować nieruchomości. To było oczywiste i widoczne na każdym kroku. Dzisiaj, ponieważ zniknął podział na klasy i właściciele nieruchomości przestali się tak odno- obnosić ze swoim majątkiem i rzucać w oczy, ta stara i sprawdzona mądrość zaczęła się rozpły- rozpływać. Przez to społecznie przestało to być takie oczywiste, że jeśli chcesz budować trwałe bogactwo, które będzie utrzymywało ciebie i twoją rodzinę, dawało ci wolność czasową, spokój ducha i będzie odporne na wszelkie kryzysy i zawahania gospodarcze, powinieneś inwestować w nieruchomości pod wynajem.
Jeszcze tylko ku woli wyjaśnienia. Wspomniałem, że to bogactwo będzie odporne na kryzysy? Dlaczego? Dlatego, że przecież nawet przy największym kryzysie ludzie muszą gdzieś mieszkać i spać, prawda? Mało tego, właśnie podczas kryzysów rynek mieszkań na wynajem rośnie, bo gdy ludzie mają mniej pieniędzy, to nie kupują sobie mieszkań, tylko bardziej skłaniają się ku ich wynajmowaniu. Logiczne, prawda? To takie proste, a my ciągle kombinujemy i szukamy jakichś super inwestycji. Tymczasem wynajmowanie nieruchomości to sposób inwestowania, który jeśli robimy to mądrze, działa niezmiennie od dwóch i pół tysiąca lat. I tak samo jak wtedy, tak i dzisiaj jest źródłem najbardziej trwałego bogactwa. Dlatego właśnie czwarty i piąty element systemu bogactwa to inwestowanie w nieruchomości. We własność, czyli kupowanie i wynajmowanie mieszkań, i w podnajem, czyli nie kupowanie, tylko wynajmowanie od kogoś mieszkania taniej, a następnie wynajmowanie go komuś innemu drożej. Gratuluję! Teraz znasz już wszystkie pięć elementów. Gdybyś chciał dowiedzieć się, czym dokładnie charakteryzują się obie formy inwestowania w nieruchomości, poznać ich wady i zalety oraz w pełni opanować punkt drugi i trzeci, czyli wiedzę o pieniądzu i inwestowanie w kruszce, to zapraszam Cię serdecznie na jednodniowe szkolenie Pięcioelementowy system budowania bogactwa. W ciągu zaledwie ośmiu godzin możesz całkowicie opanować dwa z pięciu punktów w całym systemie budowy bogactwa i położyć mocne wiedzowe fundamenty pod kolejne dwa związane z inwestowaniem w nieruchomości. Jeśli ta droga brzmi dla Ciebie mądrze, to pod filmikiem znajdujesz, znajdziesz link prowadzący do strony ze wszystkimi szczegółami szkolenia. Zapraszam! Mam nadzieję, że zobaczymy się na szkoleniu. Jednak niezależnie od tego, co postanowisz, liczę na to, że znalazłeś tutaj kilka coraz głębiej zakopywanych e, przez szum marketingowy i reklamy prawd na temat pieniędzy i budowania majątku. Raz jeszcze dziękuję za obejrzenie i pozdrawiam Cię serdecznie.